Witam wszystkich serdecznie w mojej nowej serii, mojej pierwszej serii z Minecrafta, którą nazwałam sobie Życie na krawędzi. Więc tak, będziemy grać na single player, oczywiście. Coś się tu zmieniło? Przepraszam, bo ja jeszcze w 1.8 nie tworzyłam. O, tak. Przepraszam, że nic nie mówiłam, ale musiałam się <laughs> skupić. Nie, jeszcze nie robiłam w 1.8 no, nowego świata. Co my tu mamy? Creative. Okej. Ale lepiej tak. Dobra. O, jakieś więcej opcji. Dobra. Dobra, dobra. Create new worlds. Poprosimy o bardzo jakiś fajny świat. Tak, tak, tak. Nowy, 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 fajny. Nowy, fajny. Rozejrzmy się. A tak w ogóle, bo ja nie grałam jeszcze. O właśnie, mam na peaceful. Będziemy grać na normal. Może troszeczkę zmniejszę do 80. Coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Dobra, teraz będę się bała po prostu wychodzić z dziury, którą sobie wykopię. Okej. Zbieramy drewno. Mam nadzieję, że nie będzie mi się wyłączało w trakcie nagrywania, ponieważ mam dźwięk. A przy dźwięku to nie wiem czemu cały czas mi się wyłącza. Mamy dużo drewna na początek, to bardzo dobrze, że nie wylądowaliśmy gdzieś tam, gdzie drewna nie ma. <laughs> O, to by było ciężko.
I mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Tak. Postaram się wyraźnie mówić. Postaram się, ale nie wiem, czy to mi wyjdzie. No. Hop, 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 hop. Ja się boję, boję się, boję. Nocy się boję. A może nie zdążę sobie jakiegoś miejsca znaleźć do przyczekania sobie spokojnie. Dobra, w którą stronę mamy iść? Tutaj mamy wodę. No, nie przycinaj mi się, proszę. Tutaj mamy wodę. I tutaj mamy drzewa. Tam coś nam łazi. Tam mamy bambusy. Uuu. O, widzę, że jestem w dość fajnym miejscu. Tak naprawdę. Więc chyba pójdę sobie w tą stronę. Aj, ajdź, ajdź, ja zapomniałam, że to jest nie na peaceful. To nie jest na peaceful, to nie jest na peaceful. O, i przy wodzie. O, jak dobrze. Zrobię sobie takie wejście, takie jak miałam wcześniej w swoim świecie na peaceful. Jeżeli ktoś oglądał oczywiście wideo, no to chyba wie, o czym mówię. Albo nie wie. O. Zbieramy jak najwięcej drewna, jak na razie, przed pierwszą nocą. Drewno, drewno, drewno. Pięknie. Pięknie, pięknie. Już trochę drewna mamy. To bardzo dobrze. Więc tak. O, tak, to jest mój skin. Mam nadzieję, że wam się podoba. O, co ja robię? Tak, tak. O tak, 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 tak. I. Jeszcze, jeszcze, jeszcze patyki. Dobra, na razie tyle wystarczy.
O tak. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. I o, nie. Tak. Sobie imprezę na zewnątrz <clears throat> zrobili. Idziemy po węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Okej. Więc nie, ja cały czas zapominam. O, ślicznie. Po prostu pięknie. To będzie moje wejście. Mam nadzieję, że na razie nie natrafimy na żadną jakąś wielką jaskinię czy coś. Bo to by była masakra. A, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. I od razu zrobimy drzwi. Żeby nie było. Nie. Z drugiej strony. <laughs> O, tak. Pięknie. Poprosimy jeszcze trochę drewna. Dość fajne miejsce mi się jakoś trafiło. Wyjątkowo. Przepraszam, że w ogóle się nie odzywam. <laughs> Jakoś zapomniałam, przepraszam. Ojejciu, co to za melodia? Melodia. Gdzie jest słońce? Chyba tam. Czy nie? Czy to chmura? To słońce. <laughs> Okej, nie rozróżniam chmury od słońca.
M, M, M. Nie, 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 nie. Przepraszam, zaraz wracam. Okej, żyję jeszcze. Jeszcze. A co będzie po nocy? Co będzie po nocy, tego nikt nie wie. Nawet ja. Dobra. Jesteśmy przy fajnej, fajnej, fajnej wodzie. Jesteśmy, gdzie jesteśmy? Jesteśmy przy fajnej górce. Chyba za tą górą są też chyba góry, z tego co widziałam. Mamy fajną wieżyczkę. Co tam jeszcze? Fajne, co jeszcze fajnego? Fajne drzewa. <laughs> Jeziorko pod domkiem. I to dosłownie. Co jest fajne, naprawdę fajne. Czy mi się zdawało, czy to było takie... No tak jakby, nie wiem, młode drzewko. Takie nasienie. <laughs> Aj. Przepraszam, jak coś. A właśnie. Moja myszka tak mi się przycina ogólnie ostatnio. Muszę sobie <laughs> nową myszkę kupić. Lubię bardzo skakać po drzewach. Jeżeli już... Ale fajne drzewo. Ja już lubię... Nie, to jest kilka drzew. Ale takie lubię. <laughs> Nie będę ich ścinać. Okej, na razie nie będę tam przyspieszonych momentów. Nie. O, myślałam. Już powoli zachodzi nasze słoneczko. Nie będę Nie, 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 nie. Oj, ojejciu, ojejciu. A ja jedzenia nie mam. Ludzie, ja jedzenia nie mam. Ja cały czas zapominam. Ja na peaceful oczywiście nie trzeba jeść. Nie trzeba. A teraz muszę zacząć jeść. O, fajna melodyjka. Co to było? To było fajne. Dobra, ja już lecę chyba do mojej groty. Bo normalnie zaraz mnie coś zje. O.
Zróbmy pochodnie. Torch. Okej. Co jeszcze zróbmy? Dobra, na razie nic. Tak naprawdę nie jest nam potrzebne. Wiecie co? Chyba trochę ściszę muzykę. Dobra, do 30. Ogólnie ja bardzo lubię muzykę, dlatego zostawiam sobie trochę głośniej. <laughs> Tak w ogóle. Rozświetlmy sobie trochę. Ten odcinek jest głównie poświęcony, ten pierwszy, oczywiście na przetrwaniu pierwszej nocy. Więc tak, przetrwajmy ją! <laughs> Myślę, że pierwszą noc to nie ciężko jest przetrwać, tylko gorzej już jest później, kiedy zaczynają na zewnątrz łazić potwory i może jednak ściszę bardziej, bo nie wiem, jak mnie słychać. Pewnie teraz lepiej będzie mnie słychać. Nie wiem, jak mnie wcześniej było słychać. Mam nadzieję, że dość dobrze. No. Jak coś, to się postaram naprawić głos przy przerabianiu. Ja nie mam jedzenia. Mam jeden muchomor. Oh my goodness, coś czuję, że... Co ja robię? Ja czuję po prostu, ja to czuję, że cały czas będę... Co ja będę? A, i włączała i wyłączała nagrywanie, ponieważ cały czas mi się to miejsce kończy, ponieważ mam dźwięki. A teraz, gdy nie gram na Peaceful, wolę mieć dźwięki, żeby wiedzieć na przykład, czy jakiś zombiak biegnie na mnie, czy coś. <laughs> Albo nie wiem. O, gdzieś owca jest w pobliżu, nie? Będę miała żarcie. Albo świnka. Albo będę miała mleko. Chociaż nie wiem, czy mleko coś daje. O, zaraz sobie zrobimy kamienny kilof. Tak. Mhm. Jak na razie nie słyszę żadnych stworów, co jest bardzo dziwne chyba. Tak myślę. Ponieważ mam chyba ustawione na normal, właśnie. Okej. Mamy już malutkie jakieś pomieszczenie. Jakieś tam... Zastanówmy się, co my tu możemy zrobić. Na razie zatrzymam się tu na jakiś czas, bo wydobywam trochę kamienia, poprzetapiam kamienia, potem gdzieś, chyba myślę, że gdzieś w tej okolicy się rozbuduję tak bardziej, nie? Bo ja nie jestem wybredna, każde miejsce mi się podoba praktycznie. No, najlepiej, żeby była dosłownie pod moim pierwszym takim schronieniem była woda. Gdyż ponieważ dla różnych stworów jest ciężej się chyba dostać wtedy. Nie jestem pewna, ale tak myślę. Więc tak. Moje odcinki, tak sobie będę teraz wydobywać i trochę pomówię trochę. Moje odcinki będą tak zawierały tak z 18-20 minut, jakoś tak. Mam nadzieję, że to nie jest za długo, ani nie za krótko. Jeszcze się zobaczy. I oczywiście przed każdym moim filmikiem, w filmiku, tak jakby Ojejciu, nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> No dobra, tam. Przed każdym... Powiem tak, że przed rozpoczęciem nie nagrywania, tylko przed tak jakby wczytaniem będę, nie wiem, może słownie odpowiadała na wasze komentarze, które były w poprzednim odcinku. Nie. My goodness. Nie wiem, ile ten odcinek będzie... Znowu nie to. Nie wiem, ile ten odcinek będzie zajmował jeszcze miejsce, bo chcę tylko, jak już się zacznie robić jasno, to skończę ten odcinek, bo... Raz, dwa, trzy. Okej, ja nic nie kumam. Nie zaczęłam od tej strony wcześniej? Dobra, mnie się już tak miesza wszystko. <laughs> Chyba zdążyliście zauważyć. A że normalnie to jest masakra. Massacration. No. Tak, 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 tak. I teraz poszerzyć tą ściankę. Będziemy mieli trochę kamienia. Na pewno się przyda na później. Na pewno, na pewno. Ponieważ lubię robić rzeczy z kamienia. Ej! Nie, proszę. Niech to cały czas mi się wyłącza i w ogóle. I to jest masakra. No. Jest jeszcze noc? Jest gdzieś jakiś stwór? Może tutaj stworów nie ma? By było fajnie. Fajnie, fajnie. Okej, nie wiem jaką głębokość ma ta góra. Może zobaczymy to w następnym odcinku. Żebym wiedziała, gdzie mogę kopać. Ale na razie chyba będę kopać w dół. Ojej! Skąd ja wiedziałam, <laughs> że tutaj coś będzie? Jestem po prostu świetna. Wiem, jestem skromna. Oh my goodness. Ja już kocham tą górę. Okej.
No, no, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Mhm. Okej. A to chyba przestawimy, tak w ogóle. Tak, to przestawimy. Gdzieś tutaj niech będzie. I zrobimy jeszcze coś takiego. Tom, tom, tom. Tom, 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 tom. Piecyk. Ej. Tutaj poproszę piecyk. Piecyk, w którym będziemy przytapiać różne rzeczy. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Okej, więc tak, przytapiamy sobie. Tak, przytapiamy. Jest jeszcze noc. Więc sobie jeszcze pokopmy. Okej. Się zastanawiam, do czego to będzie służyć. Chyba pewnie jak się dokopiemy do jakiejś jaskini czy coś, to będziemy sobie patrzeć tą jaskinię i w ogóle i walczyć, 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 walczyć. Jeszcze raz <laughs> walczyć. Będziemy pokonywać creepery. O. Chyba jedno wyżej jeszcze zrobię. Tak na razie. Tak? O, teraz... O, już jasno się robi. Więc na tym już teraz skończę ten odcinek. O, już powoli głodna się robię. Pójdę. W następnym odcinku będziemy szukać chyba żarcia. <laughs> No to do usłyszenia. Pa!